Jak współdzielić załączniki do poczty elektronicznej za pośrednictwem usługi OneDrive w gestorze nexo nexo PRO? Gestor nexo oraz nexo PRO umożliwia współdzielenie załączników do poczty elektronicznej z wykorzystaniem usługi OneDrive. W parametrach klienta poczty należy aktywować proponowanie współdzielenia plików, a następnie zalogować się do usługi, klikając Zaloguj przy koncie OneDrive. Proces przeprowadzany jest w oparciu o protokół OAuth 2.0. Otwierana jest domyślna przeglądarka w systemie Windows, gdzie należy wprowadzić swoje dane do konta Microsoft. Po pomyślnym przeprowadzeniu operacji w przeglądarce można powrócić do gestora, gdzie widoczne jest już aktywne konto przeznaczone do współdzielenia załączników w usłudze OneDrive. Serwis może być wykorzystywany przez wszystkich użytkowników współdzielących pocztę. Wystarczy wywołać opcję Zastosuj dla wszystkich użytkowników. Po zapisaniu ustawień można korzystać z serwisu OneDrive w celu współdzielenia załączników. Po dodaniu pliku do wiadomości e-mail program w treści umieści link, dzięki któremu odbiorca będzie mógł pobrać przesłany dokument.